Witam Was bardzo serdecznie po krótkiej przerwie. Na powitanie przygotowałam dla Was filmik z ulubieńcami roku 2015, który był dla mnie rokiem przełomowym, a przede wszystkim wyjątkowym i bardzo szczęśliwym, bo pod koniec roku urodziłam drugiego synusia. Stąd też ta moja nieobecność, nie miałam na to sił, nie miałam na to czasu, nie miałam odpowiedniego wyglądu, który jeszcze oczywiście też nie wrócił do normy, ale nieprzespane noce, wierzcie, dają w kość. No ale mam nadzieję, że powoli będę do Was już wracać na stałe, normalnym trybem. Tak jak wspomniałam, pierwszy filmik z ulubieńcami, ulubieńcy głównie kosmetyczni, kolorowi, aczkolwiek znajdzie się kilka perełek niezwiązanych z makijażem. I tak na początku spray opalający, taka jest właściwa w zasadzie nazwa, Mark Inbane, bodajże holenderska produkcja. Spray aplikuję przy pomocy tutaj tej oto rękawicy, tego samego producenta. Świetny spray, efekt jest natychmiastowy, widać po moich rękach. Robiłam to dosłownie 10 minut temu. Spray, który utrzymuje się bardzo długo na ciele, co najmniej tydzień. Ja zawsze jestem opalona, wybaczcie, ale podkręciłam sobie dla Was włosy, które mi teraz wchodzą w twarz. <laughs> No ale niesforne, wszystko czasami tak się zdarza, że na złość poniekąd, wiecie, ku przez... Wybaczcie. Jak to jest, za duża przerwa przed kamerą i zaczynam się jąkać, także <laughs> jeszcze raz, od nowa. Polecam Wam świetny produkt, ma specyficzny zapach, ale on w żadnym sposób nie przeszkadza. Jego plusy są takie, tak jak wspomniałam, że utrzymuje się do 10 dni, opalenizna jest równomierna, efekt jest natychmiastowy. W zasadzie mogłabym porównać tą opaleniznę do opalenizny z opalania natryskowego. Takie opakowanie kosztowało około 130 zł, a starczyło mi na aplikacji, nie wiem, 40-30 na całe ciało. Naprawdę bardzo wydajny produkt, polecam go serdecznie, szczególnie osobom, które nie mogą się opalać, a marzą o pięknej, złocistej opaleniźnie. Kolejny produkt, który nie jest makijażowy, a w zasadzie no, musiał znaleźć się w tym moim zestawieniu. Używałam go też najmniej, ale naprawdę jest tak rewelacyjny, że nie mogłam go pominąć. Marka Sally Hansen wypuściła w ubiegłym roku lakiery żelowe bez konieczności utwardzania pod lampą. Ja zafundowałam sobie taki zestaw, dwa produkty. Ogólnie, żeby efekt był, to musimy mieć kolor nadający kolor naszym paznokciom oraz ten magiczny top coat żel. Ja mam lakier w odcieniu 470 bodajże Red Eye.
Lakiery te utrzymują się, jak producent nam zapewnia, do 14 dni. U mnie lakier jest około 7-8 dni i jest to maksymalnie naprawdę bardzo, bardzo długo. Normalne lakiery odpryskują mi po jednym dniu, co ja gadam, po jednym dniu moje paznokcie są bardzo giętkie i niesforne, jeśli chodzi o zaprzyjaźnienie się z obojętnie jakimi lakierami. Dlatego to jest po prostu hit. Polecam Wam serdecznie, na pewno będę mieć jeszcze inne kolory. Podkład Make Up Atelier Paris, fluid wodoodporny, który towarzyszy mi już od 3 lat. Ja mam w odcieniu FLW 2NB. Podkład, który chyba mi się nigdy nie znudzi. Nie wiem, czy znajdę na niego zastępstwo równie idealne. Bardzo ładnie kryje, nie obciąża skóry, ładnie prezentuje się zarówno na żywo, jak i na zdjęciach. Dodatkowo teraz ostatnia partia została wzbogacona przez producenta we właściwości pielęgnacyjne, dlatego mam nadzieję, że będzie jeszcze lepszy niż właśnie te wcześniejsze edycje. Inny produkt tej samej marki, też podkład, czyli marka Make Up Atelier Paris, ale jest to fluid wodoodporny w żelu o mega, mega, mega intensywnym kryciu. Jeśli znacie podkład Dermacol i wiecie, jak Dermacol kryje, to to jest podobne krycie, z tym, że podkład jest ten lżejszy, tak, bo on ma formułę żelową. No i przede wszystkim jest produktem wodoodpornym. Minus jego jest taki, że on dosyć ciężko się rozprowadza, ale uwzględniając to, że mamy naprawdę rewelacyjne krycie oraz bardzo długie utrzymywanie się na skórze, to warto po prostu nauczyć się aplikować go. Do 8 godzin to słuchajcie, z lekkością ten podkład wytrzymuje, także jeśli szukacie czegoś naprawdę rewelacyjnego, na przykład na swój ślub, to to jest właśnie taki podkład i warto się nim zainteresować. Inny produkt, którego również zaliczamy do podkładów, są to podkłady kryjące w kremie marki Kryolan, seria Ultra Foundation. Te produkty występują w różnej postaci. Ja akurat mam w formie takiego kółeczka, to jak są te kółeczka kamuflaży. To zestawienie idealne nadaje się do konturowania twarzy na mokro. Na pewno co nieco o konturowaniu wiecie, i też nie jesteście uzależnione tak jak ja. Rewelacyjny kolor żółty, YH, ten ciemny pięknie nadaje się do przyciemniania twarzy, ten jest dosyć neutralny. Niestety zmazały mi się wszystkie oznaczenia, ale wydaje mi się, że o ile pamiętam, że to jest zestawienie numer 5, oczywiście będzie jeszcze wszystko w podpisie. Mój kolejny ulubieniec, gdzie w zasadzie wędrował mnie na twarzy, no, za każdym razem jak się malowałam, także coś to musi znaczyć. A twarz najczęściej utrwalałam pudrem marki Vipera. Puder sypki numer 012, odbijający światło transparentny.
Przyznajcie mi, że puder no, robi kawał dobrej roboty, jeśli chodzi o utrwalenie makijażu, oczywiście podkładu. Nie wyobrażam sobie zrobić makijaż bez przypudrowania noska. Ten puder sprawia, że podkład jest długo na naszej twarzy, a przede wszystkim twarz nie wygląda jak oprószona mąką. Jest ładnie utrwalony. Dzięki tym drobinkom odbijającym światło, no, twarz nie jest płaska. Polecam Wam serdecznie. Nadaje się w zasadzie do każdej grupy wiekowej, także nie tylko Wy, ale Wasze mamy przypuszczam, że też byłyby z niego zadowolone. <clears throat> Moja przyjaciółeczka, o której wspominałam już nie raz, Mary Lou Manizer marki The Balm, która też w zasadzie w prawie codziennym makijażu mi towarzyszyła i nie tylko wędrowała na szczytach kości policzkowych, tak jak w dzisiejszym makijażu, ale również na nosku, nad łukiem Kupidyna, na oczach, na powiekach. Często właśnie służyła mi jako cień do rozświetlenia wewnętrznej części, do miejsca pod brwią. No, kocham, ubóstwiam ją bardzo, zresztą widać to po stopniu zużycia. Intensywnie użytkuję ją od 1,5 roku, a jeszcze w dalszym ciągu jest. Także myślę, że jest to produkt bardzo wydajny. Oczy. Tusz do rzęs. Nie wiem, czy też tak macie, ale ja w zasadzie za każdym razem, jak skończę jakiś tusz, to sięgam po nowy. Jednym z ulubieńców, w zasadzie największym ulubieńcem w ubiegłym roku był tusz marki L'Oreal False Lash Superstar. Produkt składający się z dwóch części, biała odżywka, ciemny tusz. Pięknie wydłuża, pogrubia, dociera do każdego włoska. Producent już na najbliższe miesiące, tygodnie szykuje nowość, tą reaktywację, a w zasadzie ulepszoną wersję tego tuszu, także nie mogę się już doczekać, bo ten tusz był po prostu rewelacyjny. 2015 to również na moim oku cienka kreska narysowana eyelinerem w pisaku. Jednym z ulubieńców był eyeliner z Glazela. Sięgałam również po L'Oreala, po Maybelline, ale ten był jednym z lepszych. Piękna, cienka kreska, intensywna czerń i nierozmazujący się koloryt. I na ostatkę mam dla Was coś dla ust. Wrzuciłam pomadki moje ulubione do jednego worka, bo to jest ogólnie ulubieńcy, 10 ulubieńców roku 2015. Przepiękna pomadka, o którą pytałyście się niejednokrotnie, długo utrzymuje się na ustach, matowe, bardzo modne wykończenie. Jest to pomadka Gosh Velvet Touch Lipstick seria Matte 003 odcień Antique. Naprawdę piękny, orzechowy kolor. Również 03, ale marka Bourjois, pomadka Rouge Edition Velvet. Tej serii Wam nie muszę przedstawiać. Pokazuję teraz odcień czerwieni, który był moim ulubionym z tej serii, ale w zasadzie każdy kolor od Bourjois to jest po prostu hit. Także musiałabym w zasadzie wszystkie pokazać. I ostatni produkt jest to Golden Rose, pomadka również matowa, Matte Lipstick Crayon w odcieniu 01. Ten kolor też używam najczęściej, również orzechowy.
No ale orzech był bardzo modny w ubiegłym sezonie, zresztą na początek w tym roku też jest modny, także też go nie mogło zabraknąć. I to byli moi ulubieńcy minionego roku 2015. Ale na dobry początek i na powitanie przygotowałam również dla Was rozdanie. Mam nadzieję, że weźmiecie udział. Do wygrania, do zgarnięcia jest w zasadzie zestaw 4 pędzli do twarzy marki Nash, a także gąbeczka tej samej marki. Wystarczy, że napiszecie komentarz, jak chcecie udostępnicie filmik, będzie mi również bardzo miło i napiszcie, co było Waszym ulubionym produktem ubiegłego roku. Może odkryję jakąś Waszą perełkę i również się w niej zakocham. Dziękuję Wam serdecznie jeszcze raz za uwagę, za cierpliwość, za obejrzenie tego filmiku. Zapraszam Was na moją stronę ladymakeup.pl, gdzie możecie odnaleźć te produkty, większość z nich i coś więcej o nich poczytać. Dziękuję Wam serdecznie jeszcze raz. No i do zobaczenia, mam nadzieję, wkrótce.